W tym rozdziale zajmiemy się formatowaniem tekstu. Omówimy sobie formatowanie. Word poza nawigowaniem po dokumencie umożliwia także określenie wyglądu tego tekstu. Formatowanie odbywa się poprzez zaznaczenie i wybór kroju czcionki, określenie wielkości pisanego tekstu, koloru czy pogrubienia. Narzędzia do formatowania czcionki można wybrać na wstążce w zakładce Narzędzia główne w grupie przycisków Czcionka. I tak jak widzisz, tutaj mamy kolejno. Omówimy to sobie najpierw, a później przejdziemy do Worda i pokażę Ci, jak to wszystko funkcjonuje. Pierwszą rzeczą, jaką tutaj mamy, jest wybór czcionki. Tutaj możemy sobie wybierać różną czcionkę po zaznaczeniu tekstu. Tutaj mamy przycisk rozwinięcia kroju czcionki i możemy sobie wybierać czcionkę, jaką tylko chcemy z wybranych, z tutaj dostępnych w Wordzie. Kolejną rzeczą jest wielkość czcionki. Możemy sobie tutaj ustawiać wielkość pisanego tekstu. Następnie jest zwiększanie, zmniejszanie czcionki. Kolejną rzeczą jest zmienianie wielkości liter. Też będę Ci to pokazywał za chwilkę. Kolejną rzeczą jest czyszczenie formatowania. Następnie mamy zmianę koloru czcionki, wyróżnienie tekstu, efekty tekstowe, indeks dolny, indeks górny. No i tutaj pod wyborem czcionki mamy pogrubienie tekstu, pochylenie, podkreślenie i przekreślenie. Przejdźmy sobie teraz może do Worda. Schowam sobie ten pasek, żeby nam nie przeszkadzał. I teraz chciałbym tutaj właśnie w tym panelu skorzystać z tych wszystkich funkcji i pokazać Ci, jak to wszystko działa. A więc po kolei zaznaczmy sobie jakiś tekst, kawałek tekstu i zmieńmy po prostu czcionkę. Czyli mamy tutaj, rozwijamy sobie tą strzałką i mamy tutaj do wyboru bardzo dużo czcionek. Możemy sobie wybrać jakąś, załóżmy Cambrię i załóżmy chcę powiększyć do 14.
I widzisz, że czcionka została zmieniona na Cambrię i jest wielkość 14. Teraz jeżeli chciałbym ją sobie zmienić, mogę tutaj skorzystać właśnie z tych narzędzi powiększania, pomniejszania. Tutaj mam powiększanie, tutaj mam zmniejszanie czcionki. Kolejną rzeczą jest tutaj wybór tutaj wielkości liter, czyli mogę sobie zaznaczyć ten tekst. Mam tutaj jak w zdaniu, czyli tak jak jest, nic się nie zmienia. Możemy zmienić na małe litery, czyli wszędzie będą małe, nawet po kropce. Kolejną rzeczą są wielkie litery, czyli wszędzie będą litery drukowane. Jak nazwy własne, czyli każda litera będzie po kolei, każdy wyraz z dużej. I możemy jeszcze tutaj zamienić z małych na wielkie, czyli małe będą dużymi, a duże małymi. Ja zmienię tutaj jak w zdaniu. Kolejną rzeczą tutaj jest wyczyszczenie formatowania, ale to za chwilkę sobie omówimy. Następną rzeczą jest tutaj zmiana koloru czcionki. Na przykład chciałbym tutaj zastosować taki niebieski. A załóżmy ten kawałek tekstu bym chciał sobie zakreślić. I widzisz, że tutaj sobie wyróżniłem tym tekst, a tutaj sobie zmieniłem czcionkę. Kolejną rzeczą są efekty tekstowe, z tym, że efekty tekstowe omówimy sobie troszkę później. Możemy tutaj na przykład, jeżeli chcemy jakiś wzór napisać, załóżmy E równa się mc kwadrat i chcielibyśmy, żeby ta dwójka była na górze, no to zaznaczymy sobie tu dwójkę i wciśniemy tutaj indeks górny. Widzisz, że się tutaj zmienił, a jeżeli chcemy indeks dolny, to klikamy indeks dolny i mamy indeks dolny. Kolejną rzeczą jest przekreślenie tekstu. Możemy sobie jakiś tekst zaznaczyć i po prostu go przekreślić. Następną rzeczą jest podkreślenie. Możemy tekst sobie pochylić i na przykład pogrubić. Oczywiście możemy również zastosować pogrubienie, pochylenie i podkreślenie, a możemy go również skreślić.
Teraz jeżeli chciałbym powrócić do stanu sprzed moich zmian, to właśnie zastosuję tutaj wyczyść całe formatowanie i powróci mi po prostu do czcionki Calibri tekst podstawowy i tutaj wielkości czcionki 11. Zaznaczmy sobie ten tekst, który zmieniałem, i klikamy wyczyść formatowanie. I widzisz, że wszystko zostało zmienione, oprócz właśnie tutaj wyróżnienia tekstu i tutaj muszę sobie zaznaczyć ten tekst i tutaj klikam brak koloru. I wszystko mi wraca do tego, co miałem. To sobie wykasujemy i widzisz, że wszystko wróciło do normy i w tym momencie mamy omówiony cały panel czcionki i zapraszam Cię do następnej lekcji.